Siemaneczko, w kolejnym odcinku, kochani, u nas w międzyczasie, jakby to powiedział Patryk Orzeł, dzieje się wiele, a mianowicie nie siejemy, więc w tym międzyczasie bierzemy się za obornik. Ursus załadowany, 914, ładnie do pełniuśka, towarkiem eleganckim, cyk pyk. Pan Bronek przywiózł paszę, jak widzicie. Zetorek, Ursusek sobie jedzie. To jest tak, jak ja wam mówiłem, że są u nas te 30 czy 60, które jadą tylko i wyłącznie po to, żeby tam przywieźć powiedzmy 10 worków paszy dla jałówek. Pan Bronek sobie robi i przywozi na bieżąco. Arion również załadowany do pełna. Po same, jak to mówią, no, po samą podłogę. Również pięknym towarkiem, kochani, zobaczcie, jaki to jest przerobiony towarek. Może jeszcze nie jest przegnity, ale jest cudowny. 30 ton załadowane. Ładujemy dzisiaj sobie New Hollandem, ponieważ babcia coś tam szwankuje z wtryskami, coś tam zalewało, coś się działo i podjęliśmy decyzję, że ładujemy krokodylem. Mamy krokodyla, mamy Claasa, więc mamy New Hollanda, więc nie ma problemu. New Holland dzisiaj z Metaltechnikiem leci. A mianowicie zrywanie parkietu w stodole numer 4. A tu się uzbierało, zobaczcie, tu już pół metra jest, albo lepiej. O, jak tak stanę, no ponad kolano, no. Koło pół metra. Takiego pięknego oborniczka, jak widzicie. Więc to zrywamy, bierzemy się za to. Może jak zdążą, to zrobią też trójkę stodołę. Tu jest trochę mniej, ale tu jest trochę niżej też, więc inaczej. Krowy już na dworze. Jak widzicie, jałówki, wszystko wyszło na dwór. Zaczęło sobie biegać. Więc zaczyna się cudownie i pięknie robić wiosennie i tak jak trzeba. Niebawem zaczynają remont case'a. Będą robić tego case'a, którego zawieźliśmy. Niestety dopiero teraz, bo nie mieli części. No i co chciałem powiedzieć. No nadal podtrzymuję, mamy jednego tura i powinniśmy mieć tura numer 2. Chłopaki wożą ten obornik na pobliskie pole, ponieważ to wszystko pójdzie prawdopodobnie pod kukurydzę, jak zdążymy. I ładnie zagnoimy, zaoramy i ogarniemy pole. Jeszcze jest czas do 25 spokojnie, albo można nawet jeszcze później siać kukurydzę, więc to nie jest problem. W miniony weekend udało nam się zasiać 9 hektarów buraka. Tego już wam nie pokazywałem, bo to było też na szybko. Luka pogodowa, dobra, jedziemy, robimy. Więc tego nie pokazałem. Ale to nic. W tym tygodniu na koniec zaczynamy siew głównego pola, czyli 17 hektarów buraka, gdzie będzie pięknie można pokazać, jaką odmianę, czym siejemy, co robimy, jak to wygląda. Ja skończyłem oprzęt, paszowozy zrobione. Powoli noże już mi się podjechały, więc będę musiał niedługo zgłosić się do ATDF, żebyśmy tutaj wymienili noże. Ale i tak dzisiaj jadę nawet tam, więc taka ciekawostka, że pokażę wam taką Jedną maszynę, która jest na sprzedaż, a mianowicie wóz paszowy. U mnie wszystko gra elegancko. Ja tam ze ślimaków nigdy nie zdejmuję do końca. Nie męczę się nad tym, bo tych wozów tyle jest, że szok. Więc nie ma co się spinać. Wozy dostępne na stronie producenta, kochani, ATDF. Można nabyć wóz, gnojarkę, rozrzutnik, a niedługo jeszcze będzie samozbierająca przyczepa i beczkowóz. Więc dzieje się, dzieje się. Jadę dzisiaj tam właśnie umówić się na serwis, przy okazji na kawę przyjadę sobie zobaczyć, pogadać z chłopakami i w ogóle. I pokażę wam, bo mają wóz na sprzedaż z tego co słyszałem, a wiem, że lubicie niektórzy kupować używane sprzęty, więc wyremontowali wóz, mają taki, więc pojadę tam i tak, i tak, więc wam pokażę, co to jest na sprzedaż, za ile, opowiem, podam numer telefonu. Może ktoś skorzysta, może nie, to tam wiecie, bez ciśnienia, bez ciśnienia.
You and me, we used to be together, every day together, always. I really feel that I'm losing my best friend. I can't believe this could be the end. It looks as though you're letting go. And if it's real, I don't want to know. Don't speak, I know just what you're saying. So please stop explaining. Don't tell me 'cause it hurts. Don't speak, I know what you're thinking. I don't need your reasons. Don't tell me 'cause it hurts. Don't speak, I know just what you're saying. So please stop explaining. Don't tell me 'cause it hurts. Don't speak, I know what you're thinking. I don't need your reasons. Don't tell me 'cause it hurts. Don't tell me 'cause it hurts. Don't speak, know what you're saying. So please stop explaining. Don't tell me 'cause it hurts. Don't speak, I know what you're thinking. I don't need your reasons. Don't tell me 'cause it hurts. Don't speak, know what you're thinking. So please stop explaining. Don't tell me 'cause it hurts. No, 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 don't speak. I know what you're thinking, and I don't need your reasons. Don't tell me 'cause it hurts. Our memories, they can be inviting, but some are altogether mighty frightening. As we die, both you and I, with my head in my hands, I sit and cry. Don't speak, know just what you see. So please stop explaining. Don't tell me 'cause it hurts. No, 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 don't speak. I know what you're thinking, and I don't need your reason. Don't tell me 'cause it hurts. No, no, don't speak. I know what you're thinking, and I don't need your reason. Don't tell me 'cause it hurts. Don't tell me 'cause it hurts. I know what you're thinking, so please stop explaining. Don't speak, don't speak, don't speak. Oh. Don't tell me 'cause it hurts. Don't speak, know what you see. So please stop explaining. Don't tell me 'cause it hurts. No, no, don't speak. I know what you're thinking, and I don't need your reasons. Don't tell me 'cause it hurts. Don't tell me 'cause it hurts. I know what you're thinking, so please stop explaining. Don't speak, don't speak, don't speak. Oh, I know what you're thinking, and I don't need your reasons. I know you're good, I know you're good, I know you're real good. Oh.
Dobra, idziemy do swojej roboty, bo ja tego nigdy nie skończę. Chłopaki wożą gnój oporowo, myślę, że z 250 ton. Jak nie lepiej jest w środku, bo tam jest z pół metra co najmniej. Wsiadamy w traktor, kochani, jedziemy sobie na łąkę, rozkładamy brony i lecę robotę swoją. Mam do 20 hektarów do zrobienia, więc dzisiaj, jutro mamy skończone. No i tyle w temacie, kochani. Bierzemy się do roboty. O! Palimy dziada. Cyk. I jedziemy. A, byłbym zapomniał. Bolec! Nie ma bolca, bez bolca nie jadę. A zapomniałem, że mam... Że co mam? Że mam założone to gówno tu, o. Ząb. A potem na zębie nie będę jechał, jak będę... Albo w sumie... Jeden pies. Zębem też mogę jechać. Jadę z zębem. Nie chcę mi się już jechać po bolec, a to nie ma znaczenia, bo i tak wsadzę tu. I tyle. I wsio! To jednak jedziemy. Jednak nie jedziemy, tylko jedziemy. Hop. Cyk. Hop.
No tylko muszę zjechać na łąkę na dół, zwalić to na dół i tyle. Zrzucamy na dół i wiksujemy łąki. Tą sobie zostawię. Pojedziemy tamte. Od pierwszej łąki tutaj. Ogarnę te traktory, kochani, mam plan. Ładnie to tutaj przeczyścić wszystko, poogarniać, więc <coughs> mam nadzieję, że to przyjdzie niedługo i będziemy sprzątać Ursusy. Pokażę wam, że posprzątam je i to tam jest 2 tygodnie, 3 i z powrotem zawalone jak dziadowska torba. Ale nie o tym, spróbujemy, zobaczymy. <laughs> Będą Ursusy jak tala. Dobra, my już na łące idziemy rozkładać bronkę i wiksujemy. Hop, jedna burta. O. Myślę, że nie będzie tak źle. Zobaczymy. O. Jednak zawisło na bronach. Niedobrze. O. Dupa nawet nam się otworzyła. O matko. To będzie trzeba podnieść i tą bronę zwalić. O. To zaraz padnie. No się tak zaczepiło pieruństwo o ten brzeg, że to szlak by trafił. To muszę tu wyczepić. Idę po breszkę, bo szkoda zdrowia. Jeszcze mi jakiś palec wejdzie, coś. O. I mówi ta, że taka breszka niepotrzebna. Zawsze. Do wszystkiego. O. Hop. Ogarnięty. Teraz to trzeba zrzucić. Jedna. O. Druga. Trzecia. Czwarta, piąta. Również do zwalenia. Hop. Dobra. Ostatnia. Przedostatnia. Hop. I ta na dociążenie.
Mamy to. Chwila ruchu, brony ułożone, jeszcze tutaj zdejmę tę siatkę. Bo tu mi spadło trochę. Siatka zdjęta. Zaczepiam uszy i jedziemy. O, hop. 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 Łańcuch naciągnąć i jedziemy. Szpilę wezmę sobie tu. Hop. Hop. I tu gdzieś będzie przybita. Idziemy do traktorka, cofniemy ładnie i jedziemy z koksem. I tak to sobie leci. Pasek po paseczku. Elegancko lecimy. Robota idzie pięknie, kretowiny mi ładnie zagarnia, jak widzicie. Pięknie trochę ponakuwa tą trawę, powyrywa tej starej, bardzo ładnie mi tutaj widzę wychodzi żółte na wierzch, ładnie rozgarnia kretowinę, zostawia rowki. Picobello, jedziemy dalej. Już pierwszą łąkę kończę za chwilę i przejeżdżam na następną. Na drugiej łące sobie zrobię przerwę, bo jadę do tej firmy ATDF po te noże umówić przy okazji na kawkę. Pokażę wam ten wóz, więc za chwilę się zwijam. No i tak nie mamy więcej roboty, więc jutro mam czas, spokojnie sobie przyjadę i to zrobię. A dzisiaj pierwsze dwie łąki, zostanie mi tylko 6. Piękna robota, idzie dobrze. Najchętniej bym jeszcze to przejechał ciężkim wałem, żeby porównać, bo co roku od 3 lat to robimy i naprawdę te łąki są jak stół się robią. Widać ten efekt, ciężka praca włożona, wiele godzin spędzone na tych łąkach, na jeżdżeniu, ale jednak efekt w postaci pięknej trawki, dużego plonu to jest to no, co tu dużo gadać. Ja bym wolał osobiście taki areator jakiś taki ze szpikulcami, który by mi ładnie ponacinał te korzenie wszystkie, ale no do tego to jeszcze daleko. Aczkolwiek ważne, że już jakiekolwiek zabiegi agrotechniczne są robione na łąkach. Wiele lat nie było w ogóle nic robione i ja tam jestem dumny z tego, że w ogóle coś zrobiliśmy. I robimy do przodu. Bo jakoś tak ojciec nie chciał nigdy tego robić, nie było na to czasu. I tak zawsze się odkładało, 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 później, później, dobra, już teraz za późno i tak co roku było to samo, nie? Dlatego już skończyła się ta zabawa i w końcu mamy ogarnięte. Siew na razie stoi, te 9 hektarów buraka posiane, to tam jest pikuś. Lucernę na razie przesunęliśmy na przyszły tydzień. Kukurydza to wiadomo jeszcze czas.
Pyk. Dzików też nie ma, nic nie ryje. W miarę jest okej. Dobra. Ostatni pasek z tej łąki i jedziemy na drugą. I Farmerito dojeżdża do końca łąki numer 2. Tylko godzina czasu, a już się zrobiło pochmurno. Nie wiem, czy nie przyjdzie ten śnieg. Tak się zimno zrobiło, byłem przed chwilą ubrany tak jak jestem i zaczęło mi się robić po prostu zimno. Pod spodem mam sweter i czuję, że coś niedobrego idzie. I to bardzo niedobrego. Chmury zaszły, świat zgasł, a nawet od rana słońce świeciło. W miarę ta pogoda jeszcze jakoś tam się trzymała. Ostatnia zawroteczka. Jedziemy przy rowie. Odstawiam maszynę, nawet nie będę od traktora odczepiał, tylko podjadę tam pod gospodarstwo. I pod gospodarstwem odczepię, bo jutro przyjdę do pracy, to tylko wsiądę w traktor. Odpalę sobie po oprzęcie koło 11 i heja. I sprawa będzie załatwiona. Ostatni pasek. Okej, piękna sprawa. Tu zostawiamy traktor. O, gasimy dziada. Ładnie jest, elegancko. Jeden metal zgubiłem, ale to nic. Traktorek zostawiam. I idziemy, kochani. Trzeba jechać ogarnąć, bo powoli wóz zaczyna słabo mieszać. Długo i tak wytrzymały te noże ładnie. Więc kolejna zmiana. Trzeba by było ogarnąć temat. Jałówy rosną jak trzeba. Co tam? Coraz więcej mięśniaków rudych pojawia się tutaj w naszym stadzie. Praktycznie teraz rodzą się już same mięsno-mleczne, powiedzmy, z bardziej naciskiem na mięsne, ponieważ przechodzimy ostro z tego mleka na mięso i idziemy w to. Mamy już dużo sztuk w średnim wieku, takich po 400 kilo. Mamy też już takie duże po 700 kilo, więc ładnie to idzie. Tu też się nic nie zmienia. Krowy mają pięknie, wybiegi ładnie porobione. Żrą sobie żarełko. Łysy, co jest? <clears throat> Łysemu się urosło, trochę się zrobił duży chłopak. Duży chłopak się zrobił, ale my się go nie boimy. <laughs> Dojechałem do tego wozu paszowego, który jest tutaj uszykowany ładnie, pięknie, zrobiony na nówkę sztukę funkiel. Jak widzicie, oponki, cały wózek, wszystko na dole nowiuśkie. Do metra jest stawiony kwasiak, czyli dotąd, od dołu, nowe ślimaki, zaraz wejdę do góry, się wskrobię. Wóz ma 26 metrów, czyli tego żarcia tutaj wejdzie konkretnie. Nowy system wagowy jest założony z czujnikami, ze wszystkim. Te podpory tutaj są pozakładane nowiuśkie na wózku, jak widzicie, więc wszystko wyligane, nowa taśma. No i co by teraz zrobić? Idziemy na górę zobaczyć, bo pokażę wam te ślimaki, kochani, jak to tutaj wygląda. O, hop.
Tak to wygląda. O. Więc jak widzicie, ślimaki pod samą górę. Można suchego TMR-a również mieszać. Pięknie 14-nożowe. Nowe noże założone. Wozik, jak widzicie, jest elegancki. Kwasiak również jest na ślimaku, więc on będzie się bardzo, bardzo długo wycierał. No i co by to dużo mówić. Za takie cudeńko, proszę Państwa, za takie cudeńko, ja już tu schodzę stąd. Op. Jestem. Za to cudeńko 120 tysięcy trzeba dać. No nie ma zmiłuj, ale wóz jest, jak widzicie, no nówka sztuka funkiel, nieśmigany. Ja miałem po remoncie, to chodzi jeszcze do dzisiaj i w ogóle nie ma nawet śladu zużycia jakiegokolwiek, więc jeżeli ktoś szuka, jest w potrzebie, potrzebuje solidnej, porządnej maszyny, no to tutaj mamy 26 metrów wóz, dwuślimakowy, nowa taśma, nowy wózek, wszystko elegancko ogarnięte. Więc przyjaciele, numer telefonu podany jest w opisie, również wyskoczy Wam tutaj mniej więcej tu. Tu Wam wyskoczy numer, proszę dzwonić, kto pierwszy, ten lepszy. To jest po prostu taka oferta od mojego przyjaciela i warto. A teraz wymiary. 2,25 szerokość, 3,30 wysokość, więc do starej PGR-owskiej obory nie wejdzie. Ale jak to ma jakiś ładny obiekt, no to co by tu dużo mówić. Widzę u niego ten wóz, widzę u niego ten wóz.